Toaleta gdzie jest? Przepraszam.
Dobra, to znaczy nie, pytam się, bo do makijażu, dlatego dopytuję, gdzie poszedł. No jak za chwilę przyjdzie, to...
Dzień dobry.
Notariusz?
I co mam robić?
I w to makijażowni można.
A,
Dzień dobry.
a co bym pan robiła?
E, Make-up.
A, a, a może nie?
Można nie, a mogę delikatniej tak przypudrować, żeby tutaj coś wyrównać?
No właśnie ten puder, tak ja jestem naturalnie przystojnym mężczyzną, więc do tych innych debat nic mi nie robili.
Nie puder? No dobra. No to jeśli pan tak uważa, to oczywiście nie będę się narzucać.
Dzień dobry. No to bardzo pani dziękuję.
To dziękuję bardzo.
A, to mógłbym zaprosić do paru zdjęć?
Już, już, już było dobrze.
O.
Tak?
Tak.
Mam jakieś pozy robić, czy...
Jak pan czuje, bo to tak bardziej do grafik, do miniaturki.
Może ręce w trójkącik złożę, co?
Dobrze.
To, to tak jest.
Może troszeczkę wyżej, bo tak bardziej to będzie od klatki.
Mądre.
O, tak.
Tak, tak? A nie, bo to chyba nie ten trójkąt, to taki chyba, tak?
To taki wolnomularski już.
Czy...
<laughs> Tak pół profilem jakby pan stanął jeszcze.
A, coś takiego, tak?
Za, za bardzo.
Czy...
Troszeczkę jeszcze, o. I takie na wprost portretowe jeszcze zrobię. Dobra, bardzo dziękuję.
No, dziękuję. <clears throat> To ma pan y, y, największą galerię moją
Ze, ze wszystkich fotografów
wśród wszystkich, łącznie ze mną. <clears throat>
Zazdrośnię.
To idzie z dźwiękiem, tak?
Tak.
E, dzień dobry. Okay, dzień dobry. A ile to potrwa, bo może chciałbym jakieś tajne strategie tutaj przeanalizować z kolegami, a pan na słuchawkach i...
Dobrze, to za chwilkę zrobimy.
tajnymi znakami jeszcze.
Bo jednak jesteśmy kontrkandydatami, tak, z panem Krzysztofem, więc
To prawda.
każdy ma te swoje... On teraz tam ma sztab tysiąc ludzi, tak, a, a ja tutaj na podsłuchu.
Nie no, szanujemy demokrację.
<clears throat> Jak wszyscy. Ten pan generał od, od tego pohukiwania to też z waszego zespołu?
Znaczy jest jednym z twórców w naszym kanale.
A, a. O, to generalicję macie w zespole.
No, to, to by dużo wyjaśniało.
Ja to było Ja to powiem, to jest ten sezon.
Ale fajnie, że elegancko. Fajnie, że elegancko. I jaki jest dalszy scenariusz? E, bo jest dziewiętnasta czterdzieści dwa.
Tak, no za...
Audycja się zaczynała o dwudziestej, tak?
O dwudziestej, tak. Jakoś tak na osiem minut przed rozpoczęciem transmisji już wejdziemy do studia, tam będzie pan podpięty pod dźwięk.
Aha. Okej.
Tylko czekamy na odliczanie.
Okay. Bo pan się włącza co jakiś czas tam na żywo, to jak, jak to teraz? Czy, tak, tak.
Ja teraz? W tym momencie? Nie, to jest...
Nie, nie, my, to nie jest na żywo, to są
Czyli po prostu tak, taka
To nie jest na żywo. Po prostu ujęcia
tylko...
ogrywka, tak?
do później intra czy czegoś.
Tak, takie do kulis, do, do jakichś takich materiałów wewnętrznych.
Tak jest.
Ale to na żywo nie idzie.
Okej.
A, dokładnie.
Proszę. E, Tam jest pana miejsce i za chwilkę przypniemy dźwięk.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Proszę chwilę poczekać.
Mam siedzieć do tego przypięcia stać?
A zaraz poradzimy jakoś. Może pan usiąść. Myślę, że dam radę. Się musi pan troszeczkę odchylić, żeby się do paska dostał.
To wie pan co, to, bo w tej pozycji jak mi pan to zapnie, to będzie lepiej, bo, bo potem szef pęknie, jak będę siadał, nie?
Ale już dobrze, już, już jest zapięte tak naprawdę. Już wszystko jest zrobione.
Dobra.
Co? Nie.
A prowadzący <coughs> korzysta z, z ich odkryć, no bo oni mają więcej luzu, nie?
Dobrze.
Nie.
Podobno e, Michnik i Urban e, Monikę Olejnik sabotowali na początku w tym programie.
Dobra, jest.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj kolejna rozmowa prezydencka. Dzisiaj moim gościem jest kandydat na prezydenta Maciej Maciak. E, witam serdecznie.
E, witam Państwa, witam Pana, panie redaktorze.
Panie Macieju, bo ja chciałem zacząć od takiego pytania, bo nie jestem pewny, czy ja dobrze usłyszałem podczas poprzedniej debaty, bo tam zamieszanie, echo, e, stres.
Tak.
Czy pan naprawdę powiedział, że podziwia Władimira Putina?
E, ja tylko odpowiadam na tak zadane pytanie, jakie zadane było. E, a jak nie podziwiać kogoś za wyjątkową odporność? Tej, czy naprawdę my tu udajemy, że nie widzimy, jaki hejt idzie na prezydenta Rosji?
Czyli naprawdę pan go podziwia?
Każdego, kto się takimi cechami będzie charakteryzował, każdy normalny człowiek powinien w tym momencie podziwiać, to jest też może zbyt przesadne słowo, ale szanować, tak?
Szanować. Szanuje pan Władimira Putina.
Jak wszystkich ludzi.
Rozumiem. Ale przyjechał pan do nas z Włocławka, nie z Moskwy, tylko z Włocławka.
No tak, tak. <laughs> Nigdy nie byłem poza wschodnią granicą.
Okej.
No to nie chcę panu zajmować, bo podróż długa, e, zbyt dużo czasu. Moim gościem był Maciej Maciak.
To dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
No to jeżeli jesteśmy na żywo, to zastanawiałem się, jak pan Krzysztof wybrnie z rozmowy ze mną. Pomyślałem sobie, że będzie jakaś prowokacja, sztuczne, święte oburzenie i chyba się nie pomyliłem. W tej chwili jestem, proszę Państwa, z operatorem, który ogrywa mnie. Nie ma tu nikogo. Za tamtymi drzwiami jest cały support, sztab ludzi. Pan Stanowski wyszedł drzwiami z napisem wyjście. I jeżeli zostawił mi do dyspozycji państwa, choć nie wiem, wszyscy się pochowali, no to w takim układzie <clears throat> może bym państwu zaprezentował swoją sylwetkę jako kandydata na tę najwyższą, najbardziej zaszczytną, przynajmniej taka powinna być, funkcję w naszym kraju. Nie wiem, ile mam czasu, cały czas powtarzam, nie wiem, czy mnie słychać, ale ja jestem jako kandydat wynikiem i frustracji, i złości, i nadziei, i tych wszystkich innych odczuć, bo jak każdy z nas nie miałby szans zebrać stu tysięcy podpisów. Jeżeli są ludzie, którym u nas w Polsce z poważnych rzeczy. Słucham? Wyłączyli dźwięk, tak? Czyli jednak to kanał zero.
Jednak. Zero.
No, okej. No dobrze, to wszystko jasne.
To my sobie spojrzymy.
Ale dla siebie nagrywają cały czas, tak?
Tak.
Fajnie. Proszę pana, pan poprosi, żebym nie zepsuł fachowca od dźwięku, dobrze?
Już zdejmuję. Dziękuję.
Mm, dziękuję. Super, super. Odwaga. Wszystko się wyjaśniło. <laughs> A zastanawiałem się, co zrobią, żeby uniknąć kompromitacji.
Na początku jeszcze dźwięk był, ale później
Tak, tak, nie, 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 nie dać mu mówić. Jeszcze pogarszam swoją sytuację. Jeszcze może być scenariusz Leppera, prawda?
Dobra.
Dobrze, do wyjścia. Chyba tam, tak?
Tak.
Adios. Żartownisie.
To jest przycisk. Ten biały.
Do widzenia.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.